Sosny. Obwąchał wszystko, ale nie znalazł zupełnie nic, co nadawałoby się do złowienia. Ruszył więc w kierunku łąki. Szedł ostrożnie, powoli. W całym lesie było pięknie i tajemniczo. Słonko ledwie wspięło się na niebo i usadowiło wygodnie nad bladą różową chmurką. Pośród drzew przesuwały się lekkie poranne mgły. Cześć, słonko! Zawołał wesoło Oskar i zaraz przypomniał sobie, że na polowaniu nie wolno się głośno zachowywać, bo potencjalny obiad ucieknie. Słoneczko uśmiechnęło się, wyjrzało za chmury i pogładziło grzbiet liska ciepłymi promieniami. To mu dodało otuchy. Zaczął węszyć. Nagle w powietrzu poczuł dziwny, nieznany mu dotąd zapach. Zaraz potem jego oczom ukazało się tajemnicze zjawisko. Z mgły, która unosiła się nad łąką, wystawał jakiś czerwony, pręgowany ogon. Lisek podkradł się bliżej. Cichutko, pod wiatr, tak jak go uczyła mama. Szedł wolniutko, niemal bezszelestnie, więc pozostał niezauważony. Sprzyjała temu poranna wilgoć oraz to, że właściciel podłużnego, pasiastego ogona był najwyraźniej bardzo zmęczony. Lisek zakradł się blisko i nim ptak zdążył się spostrzec, już trzymał go za szyję. Uradowany udanymi łowami, co sił w łapkach pobiegł do norki, chociaż zdobycz była duża i ciężko było ją udźwignąć. Mamo, mamo, popatrz, co ci przyniosłem! Zawołał, kładąc zdobycz przed lisicą. Śniadanie! Ptak, skołowany i poobijany troszeczkę, bo Oskar ciągnął go po ziemi, nie mogąc dobrze unieść, był jednak żywy. Rozejrzał się dookoła nieprzytomnym wzrokiem i zaczął pojękiwać błagalnie. Tyle dni szedłem, nie zjadajcie mnie. Lisica przyjrzała mu się dokładnie. Gdzie go znalazłeś? Nie znalazłem, tylko upolowałem. Tu niedaleko, na łące, odparł dumny z siebie Oskar. To źle. Jak to? Oburzył się lisek. Przecież mnie tego uczyłaś. Zrobiłem wszystko bardzo dobrze. Skradałem się, potem złowiłem go i przyniosłem. A ty mówisz, że to wszystko źle. Mamo, jesteś niesprawiedliwa. Kochanie, rzekła poważnie lisica, sprawiłeś się wspaniale. Jednak to źle, że on tu jest. Jak to? Zdziwił się Oskar. Bo co? Przynosi pecha? Zobacz, że jest piękny. Myślałem, że się ucieszysz, że przyniosłem ci takie śliczne śniadanie. Nie chcę być waszym śniadaniem, wtrącił ptak. Lisica zerknęła na niego spod zmarszczonych brwi. Dobrze, że jesteś żywy, zwróciła się do zdobyczy. Też się cieszę. Powiedz, skąd się tu wziąłeś? Przyszedłem. No to wiem, ale skąd? Jesteś? No i ciekawe, czy ktoś wie, co to był za ptak.